Witam, z tej strony Paweł Grzech. Witam Cię na moim dzisiejszym nagraniu pod tytułem Chyba nie czekałeś całe życie, aby zostać współpracownikiem firmy M L M X Y Z. Nie przedłużając za bardzo, przechodzimy już do konkretów. Dzisiaj chciałbym pokazać Ci taką taktykę, o której mógłbyś prawdopodobnie nigdy nie usłyszeć. Posłuchaj. Nikt, kto kupił wiertło, nie chciał mieć wiertła, on chciał mieć dziurę. Dlatego też, jeżeli chcesz sprzedawać wiertła, powinieneś reklamować informacje na temat robienia dziur, nie na temat wierteł. A więc, jeśli chcesz sprzedawać wiertło, które jest twoim, załóżmy, biznesem M L M lub produktami, to co powinieneś wtedy zrobić? Wydać, wydawać tysiące złotych na na przykład różne reklamy, broszurki, ulotki, biegać po ulicy na przykład krzycząc, że masz najtańsze i najlepsze produkty oraz że twój plan marketingowy gwarantuje największe zyski? No oczywiście, że nie. Ponieważ ludzie tak naprawdę mają gdzieś twoje produkty i twoją firmę. Musisz sobie to uświadomić. I no chyba nie czekałeś całe życie, aby zostać współpracownikiem jakiejś tam firmy M L M. No na pewno nie. Chcesz po prostu zarabiać pieniądze. Chcesz zdobyć niezależność finansową, a twój M L M jest tylko narzędziem, takim pojazdem, który ma zawieźć cię do celu, no i niczym więcej. I jeśli chcesz pozyskiwać nowych współpracowników, a na przykład inni networkerzy są twoją grupą docelową, co jest bardzo ważne, to nie osiągniesz dosłownie niczego, jeśli będziesz chciał zwerbować ich tylko i wyłącznie do swojej firmy, ponieważ zamiast tego musisz im zaoferować po prostu pomoc. Daj im jakiś sprawdzony system marketingowy, który, dzięki któremu ich biznes M L M skoczy po prostu na wyższy poziom, niezależnie od tego, jakie masz doświadczenie. I ten punkt jest bardzo ważny i to jest naprawdę z kilku powodów. W marketingu sieciowym mówi się o po prostu takim systemie, który można duplikować, a internet wychodzi nawet o jeden krok do przodu, ponieważ daje Ci możliwość przekazania Twojej wiedzy do niezliczonej ilości osób, które mogą te informacje później wykorzystać w swojej pracy i byłoby naprawdę wielką stratą, gdybyś koncentrował się tylko i wyłącznie na swojej firmie M L M. I jeszcze raz, oferuj po prostu informacje oraz system, który będzie automatycznie budować biznes Twoich współpracowników nawet podczas snu. I to muszą być naprawdę wartościowe informacje, które mogą im pomóc. pomóc. Można na przykład pomyśleć o zrobieniu wywiadu z jakimś top liderem z Twojej firmy. Daj więcej niż się od Ciebie oczekuje. Jeśli produkujesz informacje w postaci na przykład kursu e-mail lub jako jeden produkt informacyjny, to Twój czytelnik powinien mieć wrażenie, że czyta coś wartościowego, coś co naprawdę Może mu pomóc i coś, o czym jeszcze nigdy nie słyszał i nie wiedział. Jeśli będziesz postępować właśnie w taki sposób, to odniesiesz wtedy wielkie korzyści. Koniec z bieganiem od domu do domu. Będziesz mieć wtedy wystarczającą ilość kontaktów, które znajdziesz po prostu w internecie. I zbudujesz sobie wtedy markę eksperta, który pomaga i szkoli inne osoby. I w ten sposób masz możliwość zbudowania relacji z osobami, które trafią na Twoją stronę. Nie występujesz tutaj jako konkurencja, która chce tylko werbować innych do swojego biznesu, ponieważ występujesz jako lider, ekspert i trener biznesu M L M, który pomaga innym networkerem rozwinąć ich biznes. A najlepsze jest to, że jeśli wykorzystasz techniki i system, który chcę Ci tutaj, tutaj pokazać, to Twój biznes będzie się wtedy budować automatycznie, na tak zwanym autopilot, autopilocie i do tego dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jeśli chcesz zobaczyć już teraz, jak wygląda taki gotowy system marketingu sieciowego, to wszystko, co musisz zrobić, to po prostu kliknąć w link poniżej. Do zobaczenia w następnej części. Pozdrawiam, cześć.